Jeżeli do kalkulatora wpiszemy takie działanie, to otrzymamy taką odpowiedź jeden przecinek osiem siedem osiem siedem osiem siedem i tak dalej w nieskończoność. Czyli jest to ułamek nieskończony okresowy o okresie równym osiemdziesiąt siedem. W przybliżeniu do trzeciego miejsca po przecinku, czyli do tego miejsca, ta liczba będzie równa. Zobacz, teraz odrzuciłem jako pierwszą cyfrę siódemkę i ta siódemka podciągnie mi liczbę stojącą przed o jeden w górę. I tak wygląda to przybliżenie. Zauważmy, że wynik, który otrzymaliśmy, jest większy od tego, który jest w rzeczywistości. Ta liczba jest większa od tej, więc przybliżenie jest z nadmiarem.